Nazywam się Kamil Osiewacz, jestem z Katowic, mam 26 lat. Z jakieś 2-3 lata temu wpadłem na ten pomysł, ponieważ pogłębiały mi się zakola przez to, że tak genetycznie po prostu w rodzinie jest. Widziałem ją kilka razy na Instagramie, polecanych, jak szukałem odnośnie przeszczepu włosów, no i spodobała mi się i dlatego ją wybrałem. Miałem obawy, że będzie bolał przeszczep włosów, ale jednak nie bolał. Na początku zabiegu jest znieczulenie i tylko ta część troszkę bolała, bo po prostu trzeba znieczulić. Reszta zabiegu bezboleśnie przebiegła. Ja miałem długi zabieg, bo miałem dużo graftów. Udało mi się to w jeden dzień, no i jestem zadowolony z zabiegu. Super były, pozwoliły włączyć nawet muzykę, podcast, więc można sobie wziąć telefon, słuchawki i coś tam zawsze zabić ten czas. Tak, polecam, polecam, bo to są takie obawy tylko w głowie. Podróż do Turcji super, od razu jak przyleciałem był transfer, szybko, fajnym samochodem, z hotelu do kliniki też i kiedy chcieliśmy, ile razy chcieliśmy, był transport.